Siemano, witajcie, witam w Ragdoll Clicker i o co tutaj chodzi? Ragdollujemy sobie, patrzcie na to. Klikamy, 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 klikamy. W czasie, kiedy jesteśmy tutaj, mamy nabite osiemset klików i słuchajcie, mamy prędkość. trzy, dwa, jeden i start! Patrz, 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 jak oberwaliśmy. Widzicie? No i nowy rekord, mamy rekord, trzydzieści końców dostaliśmy, dziękuję bardzo, jak daleko przeleciliśmy? Mm, dwieście dziewięćdziesiąt jeden metrów, to był nasz pierwszy wynik. Dobrze, teraz sprawdźmy, czy mogę sobie pozbierać pieniążki. Mogę sobie pozbierać pieniążki, są tutaj jakieś jajca, które mogę kupić za te pieniążki. Tak, mogę sobie kupić pierwsze jajco, dlatego kupujemy sobie z bomby pierwsze jajco. I co nam wypadnie? Okej, kot, jakiś kot. E, sprawdzamy w takim razie sobie naszego kotka. Dodaje nam prędkość chyba z tego, co widzę. E, dobra, czekajcie, tak? Chyba tak. Dobra, to sobie w takim razie idziemy robić kliki. Dawajcie, klikamy! Mamy już prędkość osiemset, tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc czterysta, prawie dwa tysiące będzie. Mamy dwa tysiące i teraz patrz, jak daleko wylecimy. Pyk! I będziemy mieć rekord. Tak, mamy rekord. Dystans czterysta osiemdziesiąt dwa, e, czyli dwukrotnie większy dystans niż wcześniej. Super, ile mam końców? sto końców, więc możemy sobie prawdopodobnie kupić tutaj już kolejne jajco. Ile ono kosztuje? Zaraz sprawdzimy sobie. tysiąc pięćset, ty, ja takich pieniędzy nie mam. A jakie są kolejne jajca jeszcze? sto tysięcy, dziesięć milionów, dobra, widzowie, to znak, że musimy kupić V I P a. V I P. Za dwieście pięćdziesiąt robuxów dostajemy jakiegoś jednego peta, tysiąc złota, jedno odrodzenie dostaniemy od razu, nie wierzę. Będziemy mieć od razu pierwszego rebirfa. Dobra, odebrałem nagrody V I P. Dostałem jakieś bonusy jeszcze. Sprawdźmy, czy faktycznie mam. Tak, mam jedno odrodzenie. Sprawdźmy sobie nasze zwierzątka. Tysiąc będziemy mieć em, szybkości. W takim razie sprawdzimy, ile będzie klików. Dawaj, klikamy, klikamy i dostajemy teraz. Już mamy dwa tysiące klików, a przecież dopiero co zaczęliśmy. Będziemy mieć trzy tysiące. Będziemy mieć może nawet cztery tysiące. Dobra, nie cztery, ale prawie cztery tysiące. Oh my god, patrz na to. Blablabla. Jesteśmy tysiąc sto metrów, udało nam się dobić. Pięknie! No i mamy to. Idziemy teraz sprawdzić. O nie, brakuje mi akurat jeden pieniążek mi brakował, żeby mieć tysiąc pięćset i kupić sobie kolejne jajco. Dlatego kupujemy sobie jajco i mam nadzieję, że coś dobrego nam wypadnie. Kaczka. Okej, no, no spoko, kaczka nie jest źle. Kaczka już ma pięćset mocy? Jakby mój pecik, który kosztuje dwieście pięćdziesiąt robuxów, bo można za V I P a go kupić, ma więcej. Okej, no to nieźle. E, sprawdźmy sobie, gdzie jest sklep. Mamy sklep. Game Passy szukamy. Nie ma Game Passów? Nie, czekaj, jak, jak? Jak to nie ma Game Passów? Muszą być Game Passy. Premium, jest tutaj coś takiego jak premium. Zdobądź nagrody premium już teraz. Złoty szlak, jedno odrodzenie. Dobra. Ty! <laughs> Odebrałem, mam drugiego rebirfa. Ja nie mogę, ja nic nie, nie muszę robić i dostaję rebirfy za darmo, widzowie, za darmo, no to trzeba brać. O, patrzcie, za pięć tysięcy można mieć odrodzenie. Te, tylko pięć tysięcy? Dobra, dwukrotne rebirfy. O, i zaczyna się, czyli są Game Passy. Tylko gdzie one są do kupienia jakby wszystkie? Idziemy to sprawdzić. Widzę też, że mamy e, boosta coinsy razy dwa. Tak, są! Są Game Passy. Razy trzy lak, więc kupujemy sobie. O, przecenione wszystko jest, więc uuu, trzeba brać, widzowie. Jak na przecenach, no to wiecie, trzeba brać. I dwa razy złoto. Dziękuję bardzo, widzowie. Będziemy mieć teraz tego naprawdę bardzo dużo. E, wszystkie Game Passy sobie kupiliśmy, jakie tylko są. Można kupić w sumie jeszcze to. Patrz, dwa razy gold na piętnaście minut. Za tylko dwanaście robuxów! Nie no, mordeczko, takie coś to trzeba brać, nawet nie można się zastanawiać. Wy oczywiście nie zastanawiajcie się i wbijajcie na wojanshop kropka p l, pierwsza linia w opisie, po kozackie rzeczy z Wojan Team, właśnie tak. E, I słuchajcie, dwa razy klik mamy i trzy razy egg luck, dodatkowo sobie też kupimy na piętnaście minut. W tym samym sposobem będziemy mieć szczęście. Razy, razy dwa lucky boost został dodany. Ej, ale to jest napisane razy trzy lucky boost. O, dobra, ale dodało nam razy trzy. Super. Tutaj mamy pakiety złota, ale złota nie potrzebujemy. I teraz coś czuję, że będzie naprawdę bardzo dużo. Autoklik? Jest tutaj autoklik? Tak, jest, ale za sto pięćdziesiąt robuxów. Dobra, my klikamy w normalny sposób i patrz na to. Mamy już cztery tysiące, mamy pięć tysięcy, mamy sześć, dobijemy dziesięć tysięcy i będziemy pewnie zaraz kupowali kolejnego rebirfa. Już się nie mogę doczekać. Mamy dziesięć tysięcy! Jo, jago na gola partida! Ole nas wywaliło! Zobacz, co się z nami dzieje. Okej, i mamy sześć tysięcy coinsów i to mi się podoba. Razy dwa, więc słuchajcie, możemy z bomby robić odrodzenie. Patrzcie, i dostajemy odrodzenie do cztery, czyli zamiast e, trzech odrodzeń będziemy mieć cztery, bo mamy razy dwa odrodzenia. E, to co, widzowie? Kupujemy, będziemy mieć e, boost razy cztery, czyli dwukrotnie więcej będziemy w sumie tego mieć e, wszystkiego, tych pieniążków. Dziękuję bardzo! I na obecną chwilę już mamy prawie pierwsze miejsce, a dosłownie gramy chwileczkę. Teraz potrzebujemy dziesięć tysięcy. Na luzie dobijemy dziesięć tysięcy, wystarczy, że patrzcie, co robimy. P, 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 nabijamy, nabijamy. Może nabijamy znowu dziesięć tysięcy, kto wie, kto wie. I wtedy znowu będziemy mogli od razu z bomby kolejnego update'a robić. W sensie rebirfa, nie update'a. I mamy równe dziesięć tysięcy jeden było napisane. I lecimy. Patrz, jak daleko, ty! To jest normalnie mój rekord tutaj, widzicie? To jest mój rekord. I mam dwanaście tysięcy, więc odwróć teraz, od razu dostajemy sześć rebirfów z bomby. Słuchajcie, to są chyba najłatwiejsze rebirfy, jakie dostaję. E, dziękuję bardzo. Możemy zrobić kolejnego rebirfa za pięćdziesiąt tysięcy, ale my sobie póki co odpuścimy i my sobie pójdziemy na razy. Teraz zarobimy sobie po prostu pieniążki. A jak zarobimy pieniążki, to sobie kupimy nowego pecika i coś czuję, że ten pecik da nam naprawdę bardzo dużo. Uwaga, mamy moc dziesięć tysięcy sześćset, więc powinniśmy pobić sobie ten rekord, który ostatnio mieliśmy. Czy go faktycznie pobijemy? Zaraz zobaczymy. Oj, oj.
Chyba nie... O, pobiliśmy ten rekord, dziękuję. Mamy dwadzieścia pięć tysięcy pieniążków, więc to mi się podoba. I teraz patrzcie na to, kupujemy sobie za to mm, kozackie jajca. Elo! Dawaj jajco, dawaj jajco! Co to jest? No, otwórz się jajco, co jest? Zbagowało mi się jajco. Legendarny! Mucie z Sopotros! jeden przecinek cztery procent tylko na to było. Oho, oho. Dobra, to otworzymy sobie kolejne. Patrzcie na to, co się tutaj dzieje. Co się tutaj odwala, już nie mogę... Kurczak. No, no dobra, to niech będzie też kurczak. Patrzcie, tutaj mamy też jakieś inne jajca, więc w sumie nieźle. E, I sprawdźmy sobie nasze zwierzaki. Equip, wyposaż najlepsze. dwa tysiące daje nasz peciak. Ej, jakim cudem? A, bo dostaliśmy drugiego peciaka, super. E, można kliknąć scal? Scaliłem. A nie, anuluj, nie można scalić. Można ekwipować więcej petów, więc zróbmy. E, plus jeden pet equip i plus dwa jeszcze kupimy sobie pety equip. Dziękuję bardzo, to mi się bardzo przyda. Okej. I jeszcze plus dwa pety. I w sumie fajnie, lecimy po kolejne rzeczy. Pyk, mamy to, wyposaż najlepsze, klikamy. I tym sposobem, ej. No wyposaż najlepsze. O dobra, mamy pięć petów, patrz jaki duży team. I teraz będziemy naprawdę szybcy, już jestem drugi na tym serwerze. Ale spokojnie, będę miał jeszcze więcej. Eś, patrz ile klików! Mamy już piętnaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy, to będzie nasz rekord. To będzie nasz rekord. trzydzieści, prawie trzydzieści tysięcy. Yo! Wow, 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 jak my daleko jesteśmy, co tu się dzieje? Patrz, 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 patrz. Ile my pieniędzy zarabiamy. Będziemy mogli kupić kolejne jajco teraz. dziesięć tysięcy dodatkowo jeszcze zarobiliśmy. Co? siedemnaście tysięcy, tak daleko dolecieliśmy. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, prawie sto tysięcy dostałem. Razy trzy otwieranie jajec też oczywiście sobie kupujemy. Można kupić sobie rebirfa i chyba też tak zrobię, bo opłaca się ten rebirth, będziemy mieć więcej znowu e, rzeczy. Ale jeszcze sobie kupię chyba tutaj e, szybsze otwieranie. Pięciokrotnie szybsze otwieranie jajec. To się bardzo nam przyda. E, I lecimy. Dobra, mamy to. Robimy od razu z bomby rebirfa. Odwróć teraz. Pyk, mamy to i słuchajcie, za ile jest kolejny rebirth? Za sto tysięcy. No i git, a my sobie lecimy w takim razie. Ej, autokliker bym sobie kupił, zaraz kupimy sobie autoklikera. Najpierw tylko tutaj to rozwalimy. A, jest jeden mały problem, widzowie, malutki, ale spoko, ogarniemy go. Nie kliknąłem mojego peta chyba equip. A nie. A nie, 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 nie mogłem nawet. Dobra, autoklik kupujemy w takim razie. I mamy sto pięćdziesiąt robuxów dodane. W sensie dodane, <laughs> odjęte z naszego konta bankowego tylko po to, żeby sobie autoklika ogarnąć. No i dziękuję bardzo, mamy sześćdziesiąt tysięcy. Czy tutaj mamy jakieś jeszcze boosty? Tak, mamy. A, my je już kupowaliśmy. Tutaj są jakieś skóry w ogóle. Co te skóry dają? Patrz. Czy one coś dają? One dają jakąś energię! Tak!
Tak, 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 kupujemy te skóry, one dają energię. Gdzie są najsilniejsze? Następny, dobra. Co? To jest najsilniejszy? Dobra, dwa tysiące dziewięćset, elo. A czekaj, może to są jeszcze silniejsze. Tu są droższe skórki. Kupmy sobie tego najlepszego, to jest chyba najlepszy pecik. Uwaga, spadochroniarz. Kupiłem spadochroniarza, dostaję mm, czterysta, dobra, a kupmy sobie jeszcze tutaj to i zobaczymy, co się wydarzy. Czekaj, czekaj, które mogę kupić najlepiej? O, za osiem tysięcy pięćset Naruto kupuję też. Ty, jestem Naruto! <laughs> Ej, ale tutaj są jeszcze silniejsze typki. Za siedemset, za siedemnaście tysięcy pięćset, dobrze. Kupujmy tego gostka, okej, sprawdźmy jak on... Co to jest? Jakie ja mam przebranie? Co tu się odwala? Dobra, idziemy sprawdzić, co to tak naprawdę da. Czy nam to faktycznie jakoś dużo da? Czy będziemy mogli sobie automatycznie tutaj klikać też przy okazji? Tak, klikam automatycznie. A czy jak klikam jeszcze bardziej automatycznie, to co zwiększa? Tak, chyba zwiększa jeszcze bardziej. Mamy czterdzieści tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, yo! Ale daleko lecimy, co się ze mną dzieje? To będzie ultra rekord. Patrz jaki rekord. Patrz jaki rekord, co się dzieje z moim ciałem. Ojejku, dobra, już, już nie wytrzymuję. Już nie wytrzymuję. Patrz, szesnaście tysięcy, szesnaście, ej, to nie był rekord. Jakim cudem to nie był rekord, widzowie? Przecież rozwaliliśmy, tak daleko poleciliśmy. Nie wiem, jakim cudem to nie był rekord, ale dobra. Może skończył mi się ten. Tak, skończyło mi się chyba szybkie klikanie. Albo nie wiem, nie wiem, moje Game Passy chyba nie działają. Ehm, zwierzątka, wyposaż najlepsze. Mamy teraz tutaj pecika, który nas kosztował sto tysięcy. Ej, ale on... On tak szczerze? Batman daje mniej niż słoń. Śmieszne. Dobra, chodźmy sobie w takim razie, zobaczymy, co tutaj będzie grane. Ehm, idziemy z bomby do kolejnej gry. I mam nadzieję, że nabijemy jeszcze więcej mocy. czterdzieści tysięcy, mamy pięćdziesiąt tysięcy, będziemy mieć sześćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt, więc naprawdę kawał drogi przelecimy. I lećmy w takim razie, lećmy jak najdalej. Okej, ja nie muszę chyba nic trzymać, co nie? O, dobra, dobra, patrz jak ładnie lecimy. O, będzie rekord w takim razie. Będzie rekord. Ale kawał drogi, tak, mamy nowy rekord. Uwaga, jak, ile dostaliśmy pieniędzy? O, mogę zrobić odrodzenie, ale nie wiem, czy chcę robić odrodzenie teraz, tak szczerze. Przyczepy, co dają przyczepy? Chyba jakieś prędkości dają duże. Um, dobra, weźmy sobie najdroższą przyczepę, jaka tutaj jest. Ojejku, jakie drogie są te przyczepy. Ile ja mam pieniędzy? Stać mnie na przyczepę za sto pięćdziesiąt sześć tysięcy, dlatego sobie taką kupmy. <laughs> Czemu to się nazywa przyczepy? Raczej to, to są szlaki, co nie? I lecimy dalej, ładujemy naszą moc! Znowu ładujemy naszą moc! Czy znowu dobijemy siedemdziesiąt tysięcy? Oj, chyba nie dobijemy siedemdziesiąt tysięcy. Nie wiem, dlaczego dostaliśmy nagle mniej pieniędzy. Odległość leci, wysokość tysiąc, okej, spadamy. O, tutaj wszystko widać, jakie są wyniki nasze. Ej, ale coś słabo, ej. Czemu tak nie poleciliśmy daleko? Może trzeba mieć więcej kasy, żeby dalej lecieć. Chyba trzeba mieć więcej kasy, bo teraz poleciałem i lecimy naprawdę bardzo daleko. Bardzo, bardzo daleko. Może, nie, rekordu chyba nie będzie. Chyba, chociaż...
Ej, chyba pobijemy rekord. Patrz, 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 mamy! Mamy! Kawałeczek rekordu sobie pobiliśmy. Okej, no i pięknie w takim razie. Nowy rekord. I w takim razie faktycznie chyba im więcej pieniędzy masz, tym dalej możesz lecieć. Tak! Dostałem nagle dużo więcej, więc lecimy, zarabiamy więcej pieniędzy. I słuchajcie... I słuchajcie, mamy to! Let's go! Wow, wow, dostałem jakiegoś byka tutaj chyba z tego co widzę. Spójrzcie, mamy pół miliona kasy, więc teraz powinniśmy naprawdę bardzo dużo zarabiać. Lecimy, dlatego zarabiamy jak najwięcej pieniążków. Dobijamy ile? sto pięćdziesiąt tysięcy mocy? O, będziemy mieć sto pięćdziesiąt tysięcy, nawet sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. I pobijamy nasz rekord odległości. Kawał drogi teraz sobie przelecimy. Już jesteśmy prawie pierwsi na serwerze. Co nas różni jakby? Odrodzenia, odrodzenia nas różnią. Mamy mniej odrodzeń od tego typka. I słuchajcie, nie dobijemy niestety naszego rekordu, ponieważ już raz tak wyleciałem z taką mocą. I słuchajcie, mamy pół miliona pieniążków, więc za te pół miliona kupimy sobie chętnie jakieś nowe jajco. O nie, nie ma jajca za mm, pół miliona. O ja, to są w takim razie trudne tutaj. O, są jajca za robuxy! Czemu ja wcześniej tego nie widziałem? Dobra, no to z bomby kupuję jajco za sześćset robuxów i zobaczymy w takim razie, co dostaniemy z niego. Że mamy dwadzieścia procent na... Mityczny! Dostałem mitycznego Lewiatan. Ho, ho! Sprawdzamy, ile on daje teraz, uwaga. dwadzieścia tysięcy? Łe, myślałem, że tak szczerze więcej dostaniemy. Przecież dwadzieścia tysięcy to w chwilę dobijamy. Dobrze, kupmy sobie potrójnie te jajca. E, skoro... O, legendarny dostałem. Zobaczymy, ile on będzie dawał nam mocy. Sprawdzamy peciki. E, I słuchajcie, wyposaż najlepsze. dwa tysiące dają. Łe, to tak szczerze nie jest aż tak mocne. E, merge all. Sprawdźmy, ile teraz będziemy mieli e, mocy. Uwaga, nabijamy, nabijamy. Całkiem szybko nam to leci. A dobra, nie, nie klikajmy. Chociaż jak klikam, to chyba szybciej to leci, tak mi się wydaje. Ale nie chce mi się już klikać. Dobra, sto dwadzieścia tysięcy mamy, więc nie jakoś mega dużo. Mogę sobie kupić w sumie sto milionów. Ej! sto milionów mogę kupić sobie złota, no to byśmy przeszli tą grę w sekundę teraz. Dobra, to kupimy sobie sto milionów złota, bo jak widzicie, to złoto troszeczkę wolno mi się nabija. No i słuchajcie, sto, za sto milionów można kupić na przykład to jedno jajco tutaj. Kupmy to jajco, to tak jakby kupić jajco za trzysta pięćdziesiąt robuxów, ponieważ to kosztuje trzysta pięćdziesiąt robuxów. Zobaczymy, co dostaniemy z tego. Uwaga, otwieramy i sprawdzamy. Wow, rzadkie dostałem. Ile to daje to rzadkie? cztery i pół tysiąca daje tylko. Hmm, no to niezbyt kolorowo, tak szczerze. Za dziesięć miliardów e, można kupić dwa, e, za tysiąc pięćset robuxów można kupić dziesięć miliardów, a sto miliardów za ile? Za dwa i pół tysiąca robuxów. O ja, dobra, wiecie co? A, to jest głupie. To jest serio głupie. Dobra, wydaję dwa i pół tysiąca robuxów na to. <laughs> Ja nie mogę, to, to się serio dzieje tylko u Wojana na tym kanale, więc subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych takich dziwnych odpałów. I mamy nowe zwierzątka, wyposaż najlepsze. I spójrzcie, te zwierzątka mają po dziewięć tysięcy mocy, więc są naprawdę mega silne. E, czy możemy sobie kupić coś jeszcze? Mamy tyle hajsu, tyle kasy. Mogę sobie kupić jakiś nowy mm, e, szlak, więc kupię za milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Elo, mamy. A resztę tych pieniążków wydamy sobie Właśnie na te tutaj jajca. To są najsilniejsze jajca. Rzadkie rzeczy nam wyskakują, więc się cieszę. E, jaka jest? Chociaż te rzadkie to trzydzieści procent szans na to było. O, legendarne! Smok chyba nam wypadł. I już nie mamy niestety złota, ale jeszcze jedno możemy otworzyć. A, nie mamy i tak złota, nie wiem dlaczego pokazuję tak. Dobra, wyposaż najlepsze. No i mamy całkiem mocne rzeczy. Patrzcie, mamy na przykład peta za szesnaście tysięcy, e, który daje szesnaście tysięcy. E, I słuchajcie, chyba możemy przejść, może zrobić rebirfa za sto tysięcy, <laughs> yo. Dobra, ale najpierw sprawdźmy, ile dostaniemy za to. Patrz, yo, i jaka prędkość nam się nabija, jaka prędkość, idziemy, idziemy. Mega giga prędkość, let's go. Mieliśmy prędkość chyba pół miliona, tak, pół miliona. O, ja już nie widzę tego, co jest na dole, ja już tego nie widzę. Patrz, docieramy do końca mapy chyba. Serio? Na dole to widać, na dole widać, jaką e, część mapy przeszliśmy. Przecież to jest kawał drogi. Okej, zaczynamy spadać. My całą mapę przejdziemy, serio! Ty, uda nam się, na sto procent uda nam się całą mapę przejść. Patrz, na dole już mamy ostatni dosłownie etap. Ostatni etap, musimy teraz się dostać do końca. Błagam, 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 koniec. Jest! Tu jest meta. Mamy metę! I z powrotem zaczynamy od nowa. Ej, śmieszne to jest. Co tu się odwala? I zrobiliśmy, patrz, zakończymy na naszym ostatnim rekordzie. Tutaj mniej więcej miałem mój ostatni rekord, no tylko że wcześniej nie pokonałem całej mapy na raz. No ale odległość sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. No i to mi się podoba, co się dzieje? Super. E, w takim razie możemy sobie teraz e, zrobić chyba rebirfa. Jestem szczęśliwy. <laughs> Jakie w sumie tutaj są topki? Może są tutaj osoby, które mają giga mocną topkę. Odległość e, siedem trylionów jest pierwszy, a żeby być w topce trzeba mieć dwa przecinek jeden miliarda. No my mamy odległość e, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt osiem tysięcy, sorry, sto pięćdziesiąt siedem tysięcy. Nie, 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 to jest przesada, to, to jest za, za, za dużo. Okej, zróbmy rebirfa, zrobiłem rebirfa, dziękuję bardzo, dostaję teraz bonusy kolejne. E, za pięćset tysięcy jest kolejny rebirth, więc możemy sobie te pięćset tysięcy pewnie na luzie zarobić. Więc e, lećmy, zaróbmy to sobie. Lecę i mój pierwszy skok nie jest zbyt dobry, nie jest zbyt mocny, ale i tak nie jest jakoś mega źle. siedemdziesiąt osiem tysięcy, strasznie mało zarabiamy, mam wrażenie. O, mamy tutaj jakieś e, rzeczy do otrzymania. Dostałem, widzowie, dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy. Hmm, to chyba nie jest jakoś mega ultra dużo. No i widzowie, lądujemy! E, znowu pełno pieniędzy zarobiliśmy, więc się bardzo cieszę. Mogę w sumie zrobić już rebirfa. Tak, i od razu zrobię rebirfa. Siema, mam rebirfa i jeszcze zarabiam sobie z rebirfem. To się zalicza w ogóle? Patrzcie. Chyba powinno się coś tam zaliczyć, chociaż nie, nie, nie dostałem teraz żadnych pieniędzy. Ej, nie, jednak dostałem! osiemset czterdzieści tysięcy, co?
Ale tak śmiesznie oszukałem jakby grę. Dobra, dobra, to zróbmy jeszcze raz i dostaniemy kolejnego rebirfa. O, i teraz patrzcie, jestem pierwszy na tym serwerze, ponieważ mam najwięcej e, rebirfów. Im więcej rebirfów masz, tym e, jesteś wyżej w tabeli. Okej, i lecimy. Ty, tych rebirfów to moglibyśmy zrobić naprawdę tutaj ze sto, jakbyśmy się chcieli postarać. E, zaraz zrobię kolejnego rebirfa w ogóle, to jest śmieszne. Tak, mogę robić kolejnego rebirfa, więc pyk, zrobiłem rebirfa w trakcie lotu. Czy to nie jest czasem jakoś zakazane? Pewnie to jest zakazane. Patrz, pięć milionów teraz jest kolejny rebirth. O lol. Wow! Złoty bonus mamy razy czterdzieści! Potem będzie razy sześćdziesiąt, czyli dużo więcej nam teraz daje to. Kupię sobie za dziesięć milionów em, dodatkowe złoto, żeby od razu móc sobie odrodzić to wszystko. Pyk, odrodziłem. Kolejne jest za osiemdziesiąt. Za dziesięć milionów. Dobra, to wiecie co? Ja kupuję kolejne dziesięć milionów. Siema. Ja będę chciał dużo rebirfów. Mamy szesnaście rebirfów na obecną chwilę, więc to jest śmieszne. I patrz na to, pyk. Kolejne. O, i teraz sprawdźmy. Dostajemy razy sto za pięćdziesiąt milionów. E, pięćdziesiąt milionów troszeczkę nam się będzie zarabiało, więc kupię kolejne pięćdziesiąt milionów e, za trzysta pięćdziesiąt robuxów. W sumie to kupiłem e, sto milionów, ale to już mniejsza. I uwaga, kupujemy kolejnego rebirfa. I kolejny jest razy dwieście. Widzicie? Razy dwieście, więc trzeba dobić po prostu e, jakąś tam określoną ile, ilość tych rebirfów i potem dostajecie razy dziesięć te rebirfy. Wow! Dobra, robimy razy dwieście, będziemy mieć teraz kliki. Jestem ciekaw, ile dostaniemy. Dobra, sprawdzamy, ile dostaniemy. Kolejny jest za pięćset miliardów. Ile kosztuje jeden miliard? siedemset pięćdziesiąt robuxów. Nie, to jest przesada. Ale sprawdzamy, ile dostanę klików. Uwaga! tysiąc trzysta klików tylko! Coś tutaj jest nie tak, widzowie. tysiąc trzysta klików. Powinienem mieć kliki razy dwieście, nie? Jakoś tak to powinno działać. Dobra, sprawdzamy w takim razie, o co tutaj chodzi. Klikaj, kliknij bonus razy trzy przecinek cztery. A, czyli pieniędzy dostajemy więcej. Patrz, już rozumiem. Dobra, dobra, dobra. Czyli po prostu pieniędzy dostajemy znacznie więcej niż zazwyczaj. Złoty bonus, tak, widzicie? Ale to śmiesznie działa. Mamy dwa miliony, jak teraz się szybko to zarabia. Dobrze, na jeden lot zarobiliśmy, okej, dwanaście, trzynaście milionów. I teraz pytanie, czy em, te miliony coś dają, te pieniążki? Chyba tak. Tak, ponieważ dostajemy razy dwa prędkość. I mam na obecną chwilę rekord prędkości osiemset tysięcy, osiemset pięćdziesiąt, więc to jest mój oficjalnie rekord. O, ale lecimy szybko. No i mamy nowy rekord. Najdalszy odcinek przebyty. Ale super. Sprawdźmy, ile teraz będziemy mieli klików. Cały czas trzy tysiące dziewięćset dostajemy.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.